Nagłe doniesienia od Kotońskiej. Miała dość, wyniosła się z własnego domu. Agnieszka Kotońska uwielbia dzielić się z fanami swoim życiem prywatnym w mediach społecznościowych. Jej ostatni wpis bardzo zaalarmował ludzi. Gwiazda Goggleboxa przyznała w nim, że w pewnym momencie miała dość, musiała spakować walizki i wynieść się z własnego domu. To jej pomogło zebrać myśli i odnaleźć siebie. Agnieszka Kotońska to jedna z najbardziej charakterystycznych gwiazd programu T T V Gogglebox. Przed telewizorem. Celebrytka swoją bezpośredniością i kąśliwymi komentarzami zaskarbiła sobie sympatię widzów, co więcej ostatnio została także zaproszona do udziału w programie Królowe Przetrwania, gdzie poradziła sobie nadzwyczaj dobrze. Kotońska spakowała walizki i wyniosła się z domu. Miała dość. Zaledwie kilka dni temu, piątego sierpnia z domu Kotońskich napłynęły radosne wieści. Agnieszka i jej mąż Artur obchodzili trzydziestą rocznicę ślubu. Dziękuję ci za każdy dzień, za to, że jesteś, że rano się do mnie uśmiechasz, że milczysz, kiedy trzeba, i mówisz, gdy najbardziej tego potrzebuję. Za to, że nigdy nie byłam sama. Za to, że mogę z tobą dzielić życie, nie tylko wtedy, gdy jest łatwo, ale przede wszystkim wtedy, gdy jest trudno. Za nasze wspólne chwile, te zwyczajne i te, które zostaną ze mną na zawsze. Jesteś moim domem, moją siłą, moim spokojem. Dziękuję ci za nas. I za to, że wciąż idziemy tą samą drogą. Razem. trzydzieści lat razem, pisała wówczas w mediach społecznościowych szczęśliwa Agnieszka Kotońska. Teraz, jeden z najnowszych wpisów celebrytki jest już mniej optymistyczny. Gwiazda T T V wyznała, że ostatnio codzienność zaczęła ją przytłaczać. Musiała pilnie zareagować. Po prostu wyjechałam. Zamknęłam drzwi od domu i pojechałam. Nie za daleko, ale wystarczająco, żeby złapać oddech. Potrzebowałam tego. Od dłuższego czasu wszystko działo się za szybko. Dzień za dniem, tydzień za tygodniem. Ciągle coś. Ciągle trzeba. Ciągle dalej. A ja w tym wszystkim zaczęłam siebie gubić. Coraz mniej siły. Coraz więcej zmęczenia, które się nie kończyło nawet po przespanej nocy. I nagle wystarczyło jedno popołudnie w naturze. Bez planu.
Bez muszę. Tylko ja, powietrze, zieleń, cisza. I to wszystko, czego nie da się kupić, a co naprawdę przywraca do życia. Wróciłam inna. Spokojniejsza. Bardziej obecna, podsumowała gwiazda. Pod postem fani ślą słowa wsparcia i zrozumienia.